Witamy Was, kochani, na pierwszym w historii tego kanału Q and A. E, z naszą Tosią oczywiście, bo nie mogłoby jej zabraknąć w takiej chwili. Dzisiaj, e, przejdziemy sobie przez różne pytania, które zadawaliście, odpowiemy Wam, e, i może rozjaśnimy kilka kwestii, które nie są do końca jasne, albo takich ciekawostek. Śmieję się, bo Tosia tutaj chyba już sypia.
Ale tak na wprost.
Mamy dzisiaj po troszkę herbaty, bo resztę wylała Tosia i po jednej rękawiczce, bo wzięliśmy tylko jedną parę, <laughs> jest bardzo, bardzo zimno.
Nie, prawda jest taka, że ja wzięłam swoją parę, ale i idąc tutaj na pastwisko, zauważyłyśmy, że kura wyskoczyła. No i ja łapiąc tą kurę musiałam zgubić swoją parę rękawiczek, ale Klaudusia wspa- wspaniałomyślnie się ze mną podzieliła.
Także mamy po lewej rękawiczce, a po prawej ja mam telefon, a Necia ma kubek.
Herbatka. Tak. No to co tam, Klaudusia, masz jakieś?
E, tutaj ktoś zapytał, ciekawa jestem, kim dla siebie jesteście, mama i córka?
No tak. <laughs>
<laughs> Dokładnie tak, więc to szybciutkie pytanie, dokładnie tak.
Ale to czekaj, to więcej coś powiedzmy. No.
Możemy powiedzieć, ile nas lat różni. szesnaście.
Nie, <laughs> nieprawda. dwadzieścia pięć.
Tak. E, kolejne pytanko, tutaj takie w sumie stwierdze-, stwierdzenie. E, nie wiem, jak jest u was, ale u mnie jak człowiek ma doła i jest jakiś smutek, to osły potrafią same przyjść i jakby chciały pocieszyć.
Tak, i to jest prawda. Jak już zresztą zauważyliście na naszym kanale, Tosieńka to jest no po prostu taka nasza pociecha. Ona tak potrafi w ogóle rozbawić. Jak się przychodzi na pastwisko, to ona zawsze przyjdzie, a, a jak już się faktycznie czasami ma jakiś taki trudny czas, no to Tosiunia przyjdzie, przytuli się, czy poda nóżkę.
Tak.
Zresztą, słuchajcie, tak samo jest z kozami. One tak potrafią, nie wiem, reagować na emocje człowieka. I jak się na przykład ma jakiś taki gorszy czas i się do nich przyjdzie, czy przy nich usiądzie, no to one przychodzą, przytulają się, patrzą, co się dzieje. No niesamowite. No i nasza Tosiunia też jest taka.
Dokładnie tak.
Tak, Tosiu, powiedz coś.
I w ogóle no, osiołki też się wykorzystuje w onoterapii, więc one mają trochę takie terapeutyczne usposobienie. <laughs> To się teraz nóżki podaje.
Tosia daje nóżkę.
Ale faktycznie wyczuwają takie gorsze humory, albo jak ktoś po prostu tak potrzebuje się przyjść, przytulić, to Tosia jest zawsze gotowa. I tak sobie właśnie stoi. <laughs> Tak jak teraz, no i przez to, że pewnie to będzie widać na początku, ale my, my jej tak nie ustawiałyśmy.
No cześć, no cześć.
Ona po prostu tu przyszła i tak stanęła.
Super, Tosiu, jesteś.
Tak. Kolejne pytanie. A co z kaczorkami? Pójdą na zimę do kurnika, czy będą zimować u siebie?
No i tutaj właśnie w sumie tak sto procent, na sto procent nie wiem jeszcze, co zrobimy. Ja zastanawiałam się nad różnymi opcjami. No cześć, Tosiu, tak. <laughs> Zastanawiałam się nad różnymi opcjami, czy na przykład nie dać...
Siema.
Aha, nie dać... Tosia oczywiście też odpowiada na pytanie, tak, czy nie dać ich na kaczorków do tam, gdzie jest schowek przy koziarni, ale tam miałyby chłodniej niż w swoim kaczniku.
Ona się bawi tym kubkiem.
Tosia! Co ty robisz? Aha, tym się bawi. Ja myślałam, że ona tak...
Ona chciała kubek cały czas.
Aha, no dobra, ja ją... No i tak to jest właśnie z osiołkami, zawsze wesoło. Także tak, to była jedna opcja. Druga opcja była, że może z kurami, ale no i tam jest faktycznie ciepło. Dodatkowo kurnik jest ociepla, ocieplony, ale nie wiem, czy to dobrze, żeby kaczory były z kurkami. I chyba pozostaniemy przy opcji.
To nie może tak wyglądać, no.
Tosia, dlaczego? Więc chyba przy, zostaniemy przy opcji, że kaczorki zostaną w swoim kaczniku, który jest ocieplony, yy, zarówno ściany, jak i yy, dach. Ewentualnie od strony podłogi Dusiu podłożymy styropian. Dlaczego ty się śmiejesz tak? Tosia, proszę cię, nie rób obciachu.
To jest ten terapeutyczny osiołek, kochani.
Co ty robisz?
Się popłakałam.
Dobrze, Dusia, czekaj, bo z Q and A poważny program.
No właśnie.
Jesteśmy w ogóle na kanale Pod Wiejskim Niebem.
Tak. I to w ogóle nie wiem, czy mówiłam, ale to jest nasze pierwsze Q and A, więc jakbyście mieli jakieś sugestie albo inne pytania, które chcieli zobaczyć, to dajcie nam znać. To z chęcią wszystko, na wszystko odpowiemy następnym razem. Dobrze, dalej. Czy nie boimy się, że konikom i Tosi może się coś stać na pastwisku w nocy? Jakiś wilk albo inny zwierz? To może ja zacznę, że na szczęście u nas nie ma za bardzo wilków.
<laughs> Za bardzo.
E, to się no, nie, nie, nie występują u nas alerty, że te wilki są, także obstawiamy, że ich po prostu nie ma w najbliższej okolicy. Kiedyś tam się zdarzyło, że było jakieś, jakaś mowa, że miasteczko obok były, więc wiadomo, że wilki mogą dosyć szybko przechodzić między miasteczkami i mogłyby się tu szybko pojawić.
Że obok tak były. No co ta Tosia robi dzisiaj? Tosia.
Ale oczywiście, gdyby było takie zagrożenie, to wszystkie zwierzęta byłyby zamknięte w stajni, bo na szczęście taka stajnia jest. Na co dzień, jeśli są tu nowe osoby, to mamy koniki i osiołka w chowie wolnowybiegowym, ale jeśli byłaby taka potrzeba, to wszystkie byłyby zamknięte, żeby oczywiście je chronić.
Tak, taką możliwość mamy. A jeśli chodzi o ten chów wolnowybiegowy, to może po naszych odpowiedziach Klaudusia nagra, jak wyglądają po dzisiejszym błotnym dniu nasze koniki wolnowybiegowe. Szczególnie Happy się pięknie prezentuje, chociaż każda z nich.
Tak.
Oprócz Tosi. Tosia akurat najmniej, tak.
Tak. Boże. E, dziewczyny, oświećcie mnie, po co grabicie liście? To było pytanie o liście w...
Aha, przy kurniku?
Tak, przy wybiegu dla kur.
Po prostu chciałyśmy tam posprzątać. To nie było jakieś takie zadanie nasze celowe, żeby, nie wiem, sprzątać tak liście, które cały czas tam będą leciały, a my już naprawdę, czy to się, no nie da się widzisz przy Tosi robić takich programów.
Pozbyć się, tak. I Tośka, puść!
Wiadomo, że mieszkamy w lesie, więc trudno w lesie sprzątać liście. Oczywiście ogarniamy takie troszkę dookoła domu. A wybieg dla kur y, sprzątałyśmy z liści, no żeby w ogóle tam posprzątać, żeby było czysto, żeby się po, po, pozbyć ich odchodów i posypać ziemią okrzemkową.
Dokładnie tak. Ja tu zajmuję Tosię, bo Tosia ma takie jedno miejsce w uchu, <laughs> które lubi być drapane i teraz będzie tak stała jak muł. Ile Tola ma lat i czy ochwat jest zależny od wieku konia? Więc Tola ma dwanaście lat. No i faktycznie no niektóre, niektóre choroby są bardziej niebezpieczne dla koni starszych, które też przyczyniają się do ochwatu, tam M M S i tak dalej. M E M S, tak, bo ja zawsze jakieś dziwne skróty robię.
Mm.
Ale ogólnie ochwat może dotknąć koni w każdym wieku. No właśnie Tola też jest takim przykładem. Bardzo narażone są na to kucyki, więc tutaj zdecydowanie trzeba uważać, ale każdy koń powinien, każdy właściciel konia powinien być uczulony na to i zwracać uwagę, czy koń nie ma takich objawów, że jest to ochwat, no bo jak wiemy, ochwatu nie da się wyleczyć, da się go zaleczyć, e, tak jak teraz już jest w pewnej części zaleczony u Toli, no ale jest to dość poważne i wymaga bardzo dużego zainteresowania e, i zaangażowania właścicieli.
Tola, Tola miała już wcześniej ochwat, jeszcze zanim ją kupiłyśmy, tylko o tym nie wiedziałyśmy. Nie, Tosia na szczęście nie ma takich problemów.
Nie wiem, czy nawet osły mogą mieć ochwat.
Aha, może no, osiołki są w ogóle takie bardziej wytrzymałe.
Tak. Kolejne pytanie. Gdzie można kupić takie gumiaki? Czy mają zapach gumowy, czy bardziej, czy mniej intensywny?
A, te, no to są super, no trosz, troszkę brudne.
Tak, nasze ikoniczne, ikoniczne gumiaki. To my kupiliśmy je, czy ty kupowałaś je, bo ja nawet nie znałam koloru.
Yy, na Allegro, tak.
Na Allegro kupowałam.
I nie mają żadnego gumowego zapachu.
Nie, i w ogóle są świetne, wy-, wytrzymałe.
Tak.
Lepiej trzymają nogę niż tamte, które miałyśmy poprzednio, chociaż to ta sama firma, nie wiem, czy można mówić, ale polska firma.
Tak, i są takie fajne, one są takie, nie chodzi o to, że są na wąską stopę, ale są takie węższe, że właśnie trzymają, bo niektóre te gumiaki są takie rozlazłe strasznie i naprawdę słabo się w nich chodzi, a teraz jak jest tak mega ślisko, no to byłoby ciężko.
Bardzo. Tak, tak.
Dobra, kolejne pytanie. O której zazwyczaj wstajecie i kończycie dzień? Macie jakieś codzienne rytuały? I to w sumie zależy od pory roku.
No i to wszystko, właśnie to samo miałam mówić, to zależy od pory roku i to naprawdę, no, yy, nasz dzień i chyba jak ktoś tak żyje na wsi i pracuje na wsi, no to wszystko, co robi, podporządkowane jest temu, jaka to jest pora roku, jaka to jest nawet pogoda danego dnia, więc to wszystko zależy.
Tak.
No oczywiście latem wstajemy dużo wcześniej, bardzo wcześnie.
Tak, tak.
Teraz wstajemy i późno kończymy dzień, bardzo późno, bo, bo nawet do koni idziemy jeszcze już, no nawet, nawet i, w, i, w pół, i o wpół do dziesiątej w nocy zamykałyśmy konie.
I późno kończymy dzień. Już teraz to późna noc.
No a teraz, yy, znaczy w sumie koni nie zamykamy, <laughs> ale tak, tak, siano, wodę, a teraz yy, o wpół do czwartej nawet już wszystko przygotowujemy koniom, ale w nocy tak koło dwudziestej idziemy jeszcze raz, żeby im dorzucić siana, no bo to, bo mogłoby im braknąć.
Ale chodzi o to, że dajemy ostatnie jedzenie. Idziemy jeszcze do nich. Na pewno by brakło do rana.
Tak. A jeszcze teraz, jak się zrobiło chłodno, no to konie wie, więcej jedzą. Znaczy w sumie wszystkie zwierzęta. Tosia, ty naprawdę już przesadzasz dzisiaj, daj spokój.
Ona ma swój dzień. Chodź tu, Tośka, chodź.
Tosia, czekaj Tosia, no bo jak to robimy? Przychodzę do ciebie, ty robisz i h, i h.
I ha, i ha, no.
<laughs> Nie, i h, i h to robi kto? Yy, Hafunia.
Tak. Dobra, wróćmy do pytania. Yy...
No to tak, wstajemy rano, idziemy do wszystkich zwierząt, przychodzimy na wspaniałą kawę.
Tak.
<laughs> Dla mnie kawa to jest podstawa, szczególnie poranka. No i później w zależności od pory roku, albo ogród, prze-, przeprowadzamy konie i Tosię na pastwiska, sprzątamy stajnię, albo koziarnię, albo kurnik, albo dookoła domu, no coś trzeba zrobić.
Przestań.
Później znowu nasze zwierzęta. Jejku, właściwie to tak trudno opisać, bo, bo, bo tak naprawdę każdy dzień jest inny.
Tak, zdecydowanie każdy się różni.
Dlatego Klaudusia się, się czasami śmieje z tej mojej kartki, na której spisuję rzeczy, które musimy zrobić w ciągu y, na przykład tygodnia.
Kochani, wyobraźcie sobie, że wstajecie i codziennie czeka kartka z zadaniami. Gorzej niż w szkole. Dobra, w jakim regionie mieszkacie?
Mie- mieszkamy, mieszkamy, właściwie mieszkamy, już się zaczyna Pogórze Ciężkowickie. Można powiedzieć, że mieszkamy tutaj na terenie Pogórza Ciężkowickiego.
Dokładnie tak.
Piękne rejony.
E, jak wydajecie radę z tyloma zwierzątkami? Czy wam ktoś pomaga?
A nie tak dużo tych zwierzątek. Ja mam pomysły na kolejne. Ojej. Musiałyśmy za, zająć to się lizawką.
Tak. E, czy ktoś nam pomaga?
Co tam było?
Było pytanie.
Aha. Także w takich codziennych że, rzeczach radzimy sobie same. Teraz jest łatwiej, bo Klaudusia jeszcze do czerwca studiowała,
Tak.
więc wtedy no, musiała dzielić czas na studia, pracowała i tutaj mi pomagała, a w, a w takich cie, cięższych rzeczach, jak na przykład jakieś większe sprzątania, budowania budynków.
Pracę. Tak. Tak, przenoszenie coś, właśnie większe sprzątania.
Tak, no to tak, pomagaj, pomagają nam nasi mężowie, czyli mój mąż, no czyli, czyli mój zięć.
I mój też. <laughs> Też. Dobra. E, czy oprócz lisów odwiedzają was inne dzikie zwierzęta?
To przede wszystkim chyba tak jak wszędzie sarny. U nas jest też dosyć sporo jeleni. Co tam mam? No oczywiście bażanty, lisy, no takie, takie w sumie ty, tak, raczej takie typowe.
Tak, kuropatwy, te wszystkie takie dzikie ptaki, wiewiórki.
I jakieś takie, nie wiem, zwierzęta typu niedźwiedzie, <laughs> no to nie.
Tak.
Wilki na szczęście też nie, rysie też nie.
Czy rysie też nie. Tak. E, czy osły można trzymać na mleko i codziennie doić? Ogólnie raczej nie, przynajmniej w Polsce nie ma hodowli, które hodują osły tylko i wyłącznie na mleko. Ewentualnie jest taki dodatek, ale mleko y, ośle jest ogólnie cenione, bardzo podobne do mleka y, ludzkiego, ma dużo wartości odżywczych.
Ośle. Ludzkiego. Bardzo zbyt. Tak.
Tak, więc to chyba tyle. No my też nie mamy Tosi na mleko, więc nie mamy też żadnego doświadczenia w tym.
Tak, tak.
Czy siatka dla kur, to ogrodzenie, jest zrobione własnoręcznie?
Aha. To ta przenośna, tak?
Tak.
Nie, nie, tego nie robiłyśmy własnoręcznie. Kupił, y, zamówiłam to na pewnej stronie internetowej. Nie wiem, można mówić, nie można mówić.
Można mówić.
Można, to chyba było Agrofortel. Bardzo naprawdę praktyczna sprawa, zresztą już kilkakrotnie było na naszych filmach. Polecam.
Dokładnie tak. Teraz jest pytanie do mnie. Dusiu, Anetka to twoja mama. Czemu nie mówisz do niej mamo?
A to już bardzo dużo było komentarzy na, tych tema, na ten temat, więc to jest pytanie do ciebie. Proszę.
Tak, nie mów, znaczy nie mówię mamo, bo w ogóle nigdy nie mówiłam mamo, ale ja mówię mamuś.
Nie, czasami mówi. A mamusią. A, mamuś.
Jak już mówię mamo, to nigdy nie mówiłam i nie mówię. A mówię Necia, dlatego że Necia, oprócz tego, że jest moją mamą, to jest moją po prostu najlepszą przyjaciółką.
M- mamusią.
Popatrzcie, jaka to jest słodka Anetka. I my się po prostu bardzo przyjaźnimy, mamy taką bardzo, mimo wszystko luźną więź. I, a mi się strasznie, no luźną, taką, nie mamy takiej, wiesz, stricte mama, córka i bardziej tak bardzo takiej sztywnej właśnie.
Wiesz? Że taka sztywna.
Tylko taką luźną, taką przyjacielską relację, a mi się strasznie podoba imię Aneta, a przede wszystkim zdrobnienie Necia.
A mnie się nie podoba.
I po prostu...
Znaczy zdrobnienie tak, ale nie podoba mi się imię.
Ale imię ci się nie podoba, no. I dlatego ze względu na to, że mi się tak podoba to zdrobnienie, to jakoś tak wyszło, że zaczęłam tak mówić. No, przeszkadza ci to?
Nie.
No, <laughs> no to właśnie.
Ale czasami fajnie tak mówisz, mówisz, mamuś mówisz.
Ale mówię też do ciebie czasem mamuś czy, czy coś.
No.
Mamuś, mamo nie mówię, ale mamuś mówię, no. Więc, ale tak, jest dużo o to pytań. Yy, I tak, to jest kwestia tego. To nie dlatego, że dzieli nas szesnaście lat.
Piotr, przestań mu takie głupoty, bo ktoś pomyśli, że faktycznie tak.
Nie, dzieli nas dwadzieścia pięć lat. Zresztą Necia w przyszłym roku będzie miała pięćdziesiąt lat. I
Po co ty mówisz?
<laughs> ja w przyszłym roku będę miała dwadzieścia pięć.
No i po co ty to powiedziałaś?
No to, to jest, to jest ogólna wiedza.
Mhm.
No, no, dlatego tak jest, ale to wynika z samych dobrych pobudek, a nie złych. Ale rozumiem, że dla niektórych może być to nieco dziwne. Gdzie zamawiacie te konopie do ściółkowania?
Konopie do ściółkowania to zamawiamy, czyli, czyli można podać na przykład stronę, czy Podlaski Kurnik.
Można podać nazwę, tak.
Na stronie Podlaski Kurnik, ale już jest teraz, widzę, coraz więcej ofert, także można sobie poszukać na stronie internetowej.
Dokładnie.
Ja tam zaczęłam kupować, jestem bardzo zadowolona. Taka ściółka, która przychodzi, no to ona, ona wystarcza na rok spokojnie.
No, no to super. Teraz pytanko, jak dużo, jak duże mamy siedlisko?
Nasze siedlisko ma pięć hektarów. Mamy pastwiska, kawałek lasu, w sumie strumyk, tak.
Strumyk.
Także ogólnie pięć hektarów na wzgórzu, nad czym ubolewa Klaudusia.
Bardzo.
Ja jestem bardzo zadowolona z tego względu.
Ja ubolewam, bo ja bardzo lubię płaskie tereny, przede wszystkim łatwiej się po nich chodzi, e, taczkami się jeździ łatwo po płaskich terenach, a tutaj jednak bardzo dużo zmęczenia wynika z tego, że po pierwsze jest dużo pracy, ale po drugie naprawdę dokłada do tego te górki, bo przenieść gałęzie z punktu A do punktu B już jest, jest ciężką pracą, a przenieść gałęzie pod górę, no to się robi trochę już po...
Albo tak z taczkami jazda.
albo z taczkami.
Znaczy w ogóle nawet samo chodzenie, bo to się chodzi przecież kilkanaście razy dziennie pod górkę i z górki.
Tak, tam i z powrotem, no. Tak.
Ale no za to, zobacz, jak jest pięknie.
Ale uważam, że mogło być też pięknie, mogło być płasko, bo przejechanie raz taczkami trzydzieści metrów to jest nic, a wjechanie trzydzieści metrów pod górę to człowiek umiera na końcu.
Ale na siłownię nie musisz chodzić.
No nie muszę, to prawda, no.
<laughs>
Ile macie kurek i jakiej wielko- jakiej wielkości jest kurnik?
Aha, kurek mamy jedenaście.
To, to są kury nioski, a kurnik mamy a metr osiemdziesiąt na metr dwadzieścia albo metr dwadzieścia pięć na dwa metry. Coś takiego. Taki zwykły drewniany kurnik, z dwóch stron ocieplony. Dodatkowo jest ta woliera, która również chroni ich przed, dodatkowo przed chłodem, wiatrem, deszczem, śniegiem. Także ciepło mają w miarę w kurniku, a jeśli już naprawdę jest taka bardzo chłodna temperatura, dużo stopni poniżej zera, no to wtedy dogrzewamy. A to pewnie wszystko wyjdzie teraz w, w trakcie zimy, więc zapraszamy. Będziemy pokazywać, jak dogrzewamy na, y, nasze kurki.
Tak, zdecydowanie.
No i jak o nie właśnie dbamy, jak jest chłodnie. I już tej nocy zapowiadają, Dusia, u nas minus pięć.
Tak, słyszałam.
No to zobaczymy.
Dlatego, kochani, zasubskrybujcie, żebyście nie ominęli tych filmików, bo YouTube po prostu nie zawsze je pokazuje, więc zasubskrybujcie, dajcie sobie taki, żeby Wam wszystko przychodziło, naciśnijcie na ten dzwoneczek i możecie też podbić ten film, jeśli oglądacie na telefonie. Tam obok będzie taki przycisk podbij. E...
Zmieniłam teraz rękawiczkę na drugą rękę.
A to ja dalej trzymam lewą. Macie kurki tylko na jajeczka, czy na mięsko też? Tylko na jajka.
Tak, mamy, mamy kury nioski tylko na jajka.
Dokładnie. I tak zostanie.
I tak zostanie, tak.
E, no i ostatnie pytanie, no jak tu nie kochać takiego <laughs> osiołka?
No, dała Tosia dzisiaj przedstawienie, aż, aż za bardzo, nie wiem, co się jej stało.
Popis.
Chyba wiedziała, że jest film.
Gwiazda.
No.
No, gwiazda po prostu. Tak, także dziękujemy Wam, kochani, za wszystkie pytania. To są pytania z różnych filmów wzięte. Jeśli coś Was jeszcze interesuje, coś moglibyśmy Wam rozjaśnić e, lub po prostu chcielibyście o czymś porozmawiać z nami, to dajcie znać. Z chęcią nagramy za jakiś czas, gdzie, gdy, gdy tych pytań się trochę uzbiera, drugą część.
I na bieżąco również chętnie odpowiemy osobie, która tam jest czymś zainteresowana albo chce się dowiedzieć na temat nas albo naszych zwierząt.
Tak. Dokładnie, my w komentarzach też odpisujemy praktycznie na wszystkie komentarze, także cały czas jesteśmy w kontakcie. Tak jak mówiłam, wpadajcie na shortsy, bo tam codziennie dodajemy coś nowego, szczególnie z naszą Tosiunią, która dzisiaj no już dała z siebie wszystko. E, I co, dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie lajka. No powiedz. No, nie, nie, Necia ma problem. Jak już powiedziałam, ile masz lat, to też powiem o Twoich problemach. Masz problem.
Nie było moich... <laughs> Ja nie mam problemu.
Necia ma problem z powiedzeniem, że prosimy o subskrypcję i o lajki.
No, bo to niepotrzebne.
Więc kochani, prosimy o subskrypcję i o lajki. Widzimy się już w sobotę. Do zobaczenia.
Pa!
Pa!
A jeszcze miałaś pokazać nasze brudne koniki.
A no to zaraz pokażę. Poczekajcie jeszcze.